Pan Kartezjusz gra w statki, czyli podróże do krainy matematyki. I tak jak jest tutaj napisane, matematyka jest wszędzie, nawet tam, gdzie jej się najmniej spodziewasz. Bogate ilustracje, dużo treści wziętych z życia, więc warto tą książkę przeczytać. Ja wam trochę tylko przekartkuję, żebyście mogli zobaczyć, czy te ilustracje, czcionka odpowiada wam lub waszym dzieciom, które będą czytały. Polecamy czytać razem z dzieckiem, ale dziecko też może samemu sobie taką książkę rozczytać spokojnie i przejść też zadania, które tutaj się znajdują, poćwiczyć. Książka ma tutaj sto siedemdziesiąt parę stron, no sto osiemdziesiąt stron prawie i podaje naprawdę przykłady z życia wzięte, jeśli chodzi o matematykę, jak można ją, gdzie można ją w życiu codziennym odnaleźć. Anna Cerasoli napisała tą książkę, przekład jest w języku polskim, także proszę bardzo, możecie kupować. Są też kolejne edycje tych książek tej samej, w tej serii, tej samej autorki. Polecamy jeszcze raz. Pan Kartezjusz gra w statki. A kim w ogóle był pan Kartezjusz? To też na pewno, jeśli dziecku zadasz to pytanie, to będzie chciało się dowiedzieć i znaleźć taką odpowiedź samemu lub z tobą.